Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Wyzysk, umowy śmieciowe, nisko opłacana praca ma swoje przyczyny, ma swoją już historię. Pracodawcy odnajdują wiele luk prawnych w naszym systemie, omijają prawo, stosują coraz częściej umowy i system wynagrodzeń, który jest po prostu zwykłym wyzyskiem. Dlatego Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych zgłasza propozycję, by wszelkie wynagrodzenia z pracy najemnej i powiązanej z pracą najemną były w, róż-, w równy sposób oskładkowane i opodatkowane. By przedsiębiorcy nie stosowali bypassów obejścia, takich jak staże pracownicze, jak wolontariat, jak agencje pracy tymczasowej, by nie stosowano obejścia poprzez system wynagrodzeń różnego rodzaju diet, zapełnienie obowiązków wynikających z określonych funkcji. Wówczas nie będzie braku w systemie ubezpieczeń społecznych i w systemie ubezpieczeń zdrowotnych. Nie będziemy jako społeczeństwo dopłacali ze swoich podatków do tych systemów, finansując w sposób pośredni cwaniactwo pracodawców i przedsiębiorców, bo przecież to z naszych podatków musimy finansować braki w systemie ubezpieczeń społecznych. Barierą wzrostu gospodarczego jest dzisiaj brak popytu, a ten brak popytu wynika z niskich wynagrodzeń, jakie są stosowane w naszym kraju. Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych od dwa tysiące dziewiątego roku domagało się, by Główny Urząd Statystyczny badał wynagrodzenia nie tylko w przedsiębiorstwach powyżej dziewięciu zatrudniających, aby ten obszar był zbadany wobec wszystkich pracujących.
Ostatnie dane, jakie ujawnił guz, jasno wynika, że nie trzysta kilka tysięcy mamy zatrudnionych na płacy minimalnej, tylko na płacy minimalnej jest milion trzysta tysięcy osób zatrudnionych w gospodarce. Dodając do tego około milion trzysta pięćdziesiąt osób, które otrzymują bardzo niskie dochody, a są zatrudnione na umowach śmieciowych, czyli umowach zlecenie, dzieło, agencje pracy, wolontariaty czy staże pracownicze. Dodając do tego około miliona sto tysięcy osób, które są zatrudnione na tak zwanym samozatrudnionym, czyli wymuszonym przejściu do działalności gospodarczej, mamy obraz tego, że około pięćdziesiąt procent zatrudnionych otrzymuje wynagrodzenie na poziomie płacy minimalnej. To jest poważny sygnał dla rządzących, by ta płaca minimalna i wynagrodzenia najniższe wzrastały. Chcę tu podkreślić, że przez lata byliśmy w Komisji Trójstronnej i w dialogu okłamywani, że to jest niewielki procent pracujących, że to jest tylko uzupełnienie, że ci, którzy wykonują pracę tak mało złożoną, techniczną, otrzymują te y, tak niskie wynagrodzenia. Dane Głównego Urzędu Statystycznego pokazują wprost, że to jest problem szerszy, dlatego jest to także nasza ocena, że nasze wyjście z Komisji Trójstronnej było jak najbardziej uzasadnione, bo nie możemy być dalej okłamywani, oszukiwani i prowadzić dialog na złych cyfrach, złej bazie, złych danych. Dlatego domagamy się, by stworzono regulacje prawne do wzrostu płacy minimalnej, cywilizowanej płacy minimalnej, ale także by stworzono podstawy prawne do wynagrodzeń płacy godzinowej, ale obejmującej całe spektrum umów o zatrudnienie. Powinno to dotyczyć umów zlecenia, staży pracowniczych, ale także wszelkiego rodzaju zleceń. To nie dotyczy tylko umowy o pracę.
Do, domagamy się radykalnego ograniczenia umów śmieciowych, radykalnego ograniczenia staży, ale także wolontariatów, które są dzisiaj coraz częściej nową metodą wyzysku pracowniczego. Te staże muszą być ograniczone do minimum, ale także wolontariat do minimum niezbędnego w gospodarce. Powinny być oskładkowane wszystkie dochody z pracy najemnej, a także powiązanej z pracą najemną w równy sposób, by nie stwarzało to dla cwaniaków, kombinatorów możliwości różnego rodzaju obejścia tejże trudnej sytuacji. Rząd dalej w tej sprawach nie robi nic, to dzięki tylko związkom zawodowym dalej utrzymuje się płaca minimalna. Ta płaca minimalna dzięki związkom zawodowym jest waloryzowana i dzięki tym protestom, które odbyły się, została jakby utrzymana dalej w mocy ten zakres, ten zakres jej funkcjonowania. Dlatego raz jeszcze zwracamy się do rządu, by ostatnie komunikaty Głównego Urzędu Statystycznego były dogłębnie przeanalizowane i by wyciągnąć z nich wnioski. Zgłaszamy się do ministra pracy, by wziął sobie do serca te dane i by cały resort i resort finansów przestały okłamywać społeczeństwo, że to jest niewielka grupa. Dlatego też Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych wychodzi z inicjatywą wprowadzenia dodatkowej, dodatkowego progu podatkowego. Dochody powyżej trzystu sześćdziesięciu tysięcy powinny być objęte wyższą pięćdziesięcioprocentową składką podatkową. tysiąc złotych dziennie na każdy dzień to jest wystarczający dochód, by można się utrzymać na godnych warunkach. A jeśli odejmiemy dni wolne od pracy, to za każdy dzień pracy, jeśli nawet zaradny biznesmen otrzymuje wynagrodzenie powyżej płacy minimalnej, gdzie pracownik te pięćdziesiąt procent zatrudnionych musi tyrać i codziennie chodzić do pracy, być dyspozycyjnym, pracować nie tylko osiem godzin, to jest wystarczającym też argumentem do tego, że jeśli takie dochody wysokie są w okresie kryzysu, w okresie takich trudności gospodarczych, w okresie niedofinansowania wielu działów gospodarki i rodzin, to te pieniądze nie powinny być wyprowadzane, a jeśli są, to w dużej części, tak jak jest we wszystkich krajach cywilizowanych, powinny służyć także temu społeczeństwu, temu państwu i być przeznaczane na najpilniejsze potrzeby, jakie posiada państwo. W najbliższym czasie przekażemy Państwu naszą inicjatywę obywatelską ustawodawczą, by taki próg podatkowy dodatkowy był wprowadzony, by zahamować patologie, które występują w naszym społeczeństwie, w naszym kraju, by nie dochodziło dalej do wyzysku pracowniczego. Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych deklaruje swoją aktywność i podejmie wiele działań, by te niekorzystne zjawiska, które wystąpiły, pięćdziesiąt procent pracujących na najniższych wynagrodzeniach, bardzo wysokie rozwarstwienie dochodowe było ukrócone. Będziemy rozmawiali z rządem, deklarujemy, oczywiście tylko dlatego i tylko po to, by wytknąć rządowi, jak dużo jest nieprawidłowości, na które on nie zwraca uwagi, a zgłaszane przez nas propozycje rozwiązań wcześniej w Komisji Trójstronnej nie były brane pod uwagę. Dlatego nawołuję do aktywności ruch związkowy, O P Z Z-owski ruch zawodowy. W najbliższym czasie przystąpimy do bardzo takiej zintensyfikowanej akcji w tym zakresie. Dziękuję Państwu za uwagę.